Ja mam wrażenie, że słodycze są cały czas takim tematem tabu, że jeżeli tylko przechodzisz na dietę, to natychmiast musisz porzucić wszystkie słodkie produkty, wszystkie słodkie posiłki, każdą słodką zachciankę, a wcale tak nie jest. Wystarczy, że wdrożysz słodkości w swój plan diety tak, aby były tylko i wyłącznie elementem, a nie podstawą. Jest taka bardzo fajna zasada 80 do 20. 80% diety to jest wszystko to, co planujesz zgodnie ze swoim stanem zdrowia, ze swoim celem, być może sylwetkowym, być może chcesz poprawić samopoczucie, być może pracujesz nad tym, żeby jeść więcej warzyw, co jest genialnym krokiem do wszystkiego tak naprawdę, jak myślimy sobie o odżywianiu, ale 20% to mogą być różne przyjemności, to mogą być właśnie słodkie produkty, to może być nawet Milka Oreo, jeśli tylko masz na nią ochotę, tylko musisz zrobić to dobrze. A druga sprawa, którą bardzo, bardzo chcę dzisiaj zaznaczyć, to to, żebyś pamiętała, że najważniejsza jest Twoja relacja z jedzeniem i podejście do tego, w jaki sposób będziesz dietę prowadziła. Bo jeśli uważasz, że słodycze to jest samo zło, to jest coś, co gubi Cię najbardziej, że każde zjedzenie cukierka musi być następnie poprawione 3 godzinami treningu, to przed Tobą dużo pracy, ale praca, która daje ogromną satysfakcję, bo naprawdę słodkie posiłki, słodkie produkty mogą być elementem naszej diety. Wystarczy, że zaczniesz mnie obserwować na Instagramie i przekonasz się, że tak naprawdę jestem dietetykiem jedzącym wszystko, nawet słodkie posiłki. A jak to zrobić dobrze? Tego możesz nauczyć się na dwa sposoby. Albo przyjść do mnie i omówić swój problem bardzo indywidualnie, albo zerknąć do webinaru o słodyczach, gdzie opowiadam o wszystkich najważniejszych kwestiach wprowadzania słodyczy w dietę, zarówno od strony takiej technicznej, jak i od strony nastawienia do pojawienia się ich w Twoich posiłkach. Zerknij na opinię, którą za chwilę pokażę i mam nadzieję do zobaczenia.